Dziki nie mogły sobie wymarzyć lepszego początku roku. Dwa zwycięstwa na koncie, w tym w jednej trzydziestej drugiej Pucharu Polski. Pora na pierwszy odcinek magazynu w świetle Luxiony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Maja Matyjaszek, zapraszam. Dziki wszarżowały w nowy rok z przytupem. W meczu jednej trzydziestej drugiej Pucharu Polski wygrały trzy do zera z B S F-em Busko-Zdrój. Ten mecz nie należał do łatwych wyzwań dla wszystkich zawodników, przede wszystkim ze względu na nietypowy termin. Mecz, który pierwotnie miał odbyć się szóstego stycznia, na prośbę rywali został przełożony na drugiego. To lekko skomplikowało sytuację akademików. Do Buska Zdroju nie pojechali chociażby Jarosław Wójcik czy Maciej Ostrowski. Luxiona grała z silnym rywalem. Śmiało można stwierdzić, że B S F zaprezentował poziom pierwszej ligi. Do przerwy Lublinianie zdołali wpakować piłkę do siatki przeciwników aż dwa razy. Warto zaznaczyć, że do zespołu powrócił Łukasz Mietlicki. Był to jego pierwszy mecz po powrocie do zespołu, bowiem w pierwszej rundzie sezonu zaczął bronić barw ekstraklasowej Legii Warszawa. Teraz powrócił do Dzików jako grający trener, ale o tym w dalszej części magazynu. Wróćmy do starcia z B S F-em. Po zamianie stron Lublinianie dołożyli jeszcze jedno trafienie. Gola na trzy do zera zdobył Marcin Ostrowski. I tak Dziki pewnie wygrały z Wilkami z Buska Zdroju. O komentarz pomeczowy poprosiliśmy Marcina Ostrowskiego, zawodnika Luxiona A Z S U M C S Lublin.
Było to bardzo dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Szczególnie cieszy to, że zdobyliśmy trzy, no nie trzy punkty, tylko awans do kolejnej rundy i zmierzymy się znowu z Hejro Rzeszów. Będzie to na pewno wartościowy mecz. Cieszy to zwycięstwo po tych nie najlepszej pierwszej rundzie i bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Świetna gra w obronie, dobre kontry. Cieszy też to, że zaprocentowało wszystko, co przetrenowaliśmy w tym okresie świątecznym i no, na pewno jest to taki dobry prognostyk przed następną rundą.
Dwa tygodnie później lubelscy futsaliści rozpoczęli rundę rewanżową na zapleczu Ekstraklasy. Mecz dwunastej kolejki Grupy Południowej odbył się w Świdniku, gdzie naprzeciwko lubelskich dzików stanęły te podkarpackie, czyli Hejro Rzeszów. We wrześniu w premierowym starciu sezonu obie drużyny podzieliły się punktami. Zwycięstwo. Innego finału tego starcia nie zakładały zarówno podkarpackie, jak i lubelskie dziki. Dla Luxiony był to szczególnie ważny mecz, który mógł dać jej szansę na wydostanie się ze strefy spadkowej. Niedzielny pojedynek rozpoczęli rzeszowianie, którzy już w kilkanaście sekund wyszli na prowadzenie po celnym strzale z rzutu wolnego. Wykorzystali chwilowy brak koncentracji miejscowych. Zielono-biali szybko wyciągnęli wnioski z popełnionego błędu i dwie minuty później był już remis po jeden za sprawą Łukasza Mietlickiego, który wykorzystał zamieszanie w polu karnym. Lublinianie dobrze spisywali się w defensywie i przechodzili do szybkich kontrataków. Do przerwy umieścili piłkę w siatce przeciwników jeszcze trzykrotnie. Najpierw na listę strzelców wpisał się Cezary Pęcak, później trafił Tomasz Ławicki, a na cztery do jednego strzelił Tomasz Sekrecki.
Pierwsze minuty, pewnie brak koncentracji, jakieś tam zdezorganizowanie, no i tak się stało, ale na szczęście wyciągnęliśmy szybko wnioski, ruszyliśmy do gry i, i szybko wyrównaliśmy, nawet wyszliśmy bardzo szybko na prowadzenie. Graliśmy fajnie w obronie dzięki temu. No.
Po zamianie stron dwoma dobrymi interwencjami popisał się Adrian Parzyszek. Do dorobku punktowego Luxiony A Z S U M C S Lublin jedną bramkę dołożył Jarosław Wójcik. Gdy wydawało się, że losy spotkania są już przesądzone, do głosu doszło Hejro Rzeszów. Najpierw gola dla gości zdobył Dawid Lizak. Przyjezdni poszli za ciosem i zaliczyli jeszcze dwa trafienia na cztery do pięciu. Akademicy musieli poprawić koncentrację w defensywie. Na szczęście zdołali odzyskać kontrolę na boisku. Trafienia dla zielono-białych wywalczyli Cezary Pęcak i Jakub Wankiewicz. Przed końcową syreną przyjezdnych dobił jeszcze Marcin Ostrowski na osiem do czterech i tym sposobem lubelskie Dziki zaliczyły drugie zwycięstwo w tym roku. Dzięki temu kompletowi punktów Luxiona A Z S U M C S Lublin uciekła ze strefy spadkowej i plasuje się na dziewiątym miejscu w ligowej tabeli. Lubelski parkiet rozgrzała informacja, że Dziki mają nowego trenera. Udany powrót do drużyny, tym razem w roli szkoleniowca, zaliczył Łukasz Mietlicki. Wraz z nowym rokiem Mietlicki powrócił do lubelskiej drużyny. Przed sezonem przeniósł się do warszawskiej Legii grającej w najwyższej klasie rozgrywkowej. Łukasz opowiedział o roli grającego trenera i podsumował ostatnie starcia.
Z kolegami z drużyny znamy się od ba- bardzo dawna i trzeba wyznaczyć pewną granicę koledzy, a e, trener-zawodnik. Jest to na pewno najcięższe, ale myślę, że już od początku grudnia praktycznie pracujemy razem, jakieś tam zasady sobie wypracowaliśmy e, i myślę, że, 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 że jakoś to, to udaje mi się łączyć, aczkolwiek mówię, jest to, jest to bardzo, bardzo trudne.
A w jakim składzie nowy rok rozpoczyna Luxiona A Z S U M C S Lublin? O tym opowiedział Artur Banasik, dyrektor sportowy drużyny.
Nowa runda, nowe rozdanie. Przychodzi Marcin Wojtaszek, jest to zawodnik, który już był kiedyś u nas, teraz powraca. Przychodzi do nas z powrotem na stare śmiecie Łukasz Mietlicki w roli zawodnika, jak również w roli grającego trenera. Zmiany również następują w formie treningów, w formie formowania czwórek. Do tego liczymy na doświadczenie również, które w ostatnim czasie w Ekstraklasowej Legii Warszawa zdobył Łukasz. No i jakby na to, że, że jestem zawodnikiem od lat u nas, doświadczonym na parkietach i ekstraklasowych już teraz i pierwszoligowych i mamy nadzieję, że będzie to bardzo udana runda, bardzo na to nam zależy.
W magazynie nie mogło zabraknąć rozmowy tygodnia. Moim dzisiejszym gościem jest Cezary Zdunek. Czarek, grasz w Powiślaku Końskowoli na trawie. Co skłoniło cię, że dołączyłeś do tej drużyny futsalowej, że chciałeś spróbować swoich sił na hali?
Przede wszystkim wydaje mi się, że takim głównym aspektem mogło być słowa trenera Artura Gadzickiego, który gdzieś tam prowadził mnie w S M S-ie w Górniku Łęcznej. Gdzieś tam mnie widział i zaproponował taką opcję, gdyż aktualnie właśnie studiuję na U M C S-ie. Jak wiemy, tutaj właśnie jest sekcja w pierwszej lidze, więc wydaje mi się, że to i korzystnie było dla mnie na studiach, zarówno jak i jeszcze przyszłościowo możliwe piłkarsko, bo gdzieś tam jestem tym zawodnikiem w środku pola i możliwe, że gdzieś mogło to mi jakby powiedzieć wspomóc, wspomóc jakoś tam technicznie, czy tam może rozwojowo, przyszłościowo.
Bo w futsalu przede wszystkim liczy się głowa i technika. Dostałeś także powołanie do młodzieżowej kadry Polski U dziewiętnaście.
Zgadza się, dostałem takie powołanie. Było to dokładnie chyba w grudniu, gdzieś około dwunastego. Co prawda nie spodziewałem się kompletnie tego powołania, ponieważ futsal kopię od października prawdopodobnie, jakoś tak, więc mówię, dopiero tak jakby w ten świat futsalu yy, wszedłem. Uczę się powolutku naprawdę. Widzę tak miesiąc po miesiącu jakieś tam małe kroczki do przodu, ale na pewno ta kadra dużo, dużo mi dała i nie wiem, w zasadzie zobaczymy, jak to będzie w przyszłości.
Jak odnajdujesz się na tych pierwszoligowych parkietach?
Powiem szczerze, że na początku było ciężko, naprawdę ciężko, bo intensywność była naprawdę wysoka, jednak chłopaki zdecydowanie tą głowę, to opanowanie i te emocje w szatni pomogli mi z tym wszystkim. Yy, wydaje mi się, że sam nie dałbym rady, na pewno nie ma szans, żebym sobie poradził z emocjami, ze stresem, z, z tą dynamicznością gry, jednak mimo to, że właśnie te treningi, ta głowa, te, ta szatnia jakoś mnie tam poukładały na tych boiskach pierwszoligowych.
Opowiedziałeś, potwierdziłeś i podkreśliłeś to, że chłopaki pomogli ci radzić sobie z tą presją na boisku i poza nim także w szatni. A jak czujesz się, kiedy wybiegasz na ten pierwszoligowy parkiet i naprzeciwko ciebie stają zawodnicy z dużym doświadczeniem ze względu i na wiek, i też wcześniejsze obycie, trzydziesto-dwudziestoparoletni?
Powiem szczerze, że nie odczuwam aż takiego, takiej różnicy tego wieku, ponieważ na pewno ja szanuję to, że ci zawodnicy gdzieś grali, a na pewno oni też również muszą szanować i nas, na naszą drużynę, tak? Bo kiedyś mimo wszystko walczyliśmy o ten awans do ekstraklasy i na pewno gdzieś tam zdają sobie sprawę, że ja jako dziewiętnastolatek gdzieś tam z takimi chłopakami, z którymi trenuję, coś tam jednak mogę potrafić. Nie mówię, że nie wiadomo jakich umiejętności posiadam, wiadomo, żeby nie było, ale ogólnie wydaje mi się, wydaje mi się, że głównym aspektem to jest właśnie ta szatnia, ta głowa drużyny, że nie pozwalają mi wbić sobie do głowy tego, że jestem młodszy, że czegoś mogę nie potrafić, że nie dam rady psychicznie, więc wydaje mi się, że to może być głównym aspektem tego, że gdzieś tam nie myślę kompletnie o tym na boisku.
No właśnie, wspomniałeś o tej atmosferze w drużynie. Jak odnajdujesz się w lubelskich Dzikach, bo z Luxioną grasz dopiero od tego sezonu?
Zgadza się, odnajduję się bardzo dobrze, naprawdę. Chłopaki miło mnie przyjęli, bardzo żywo bym powiedział, mimo że ja tą, tę pierwszą styczność z halą miałem w październiku, gdzieś tak we wrześniu dopiero, że wchodziłem w, właśnie w ten świat futsalu, tak jak powiedziałem wcześniej. Mimo to przyjęli mnie bardzo miło, wytłumaczyli mi bardzo wiele rzeczy, naprawdę, o których nie miałem kompletnie pojęcia.
Wydaje mi się, że no, no nie wiem, no nie, nie chcę się powtarzać, ale no wszystko zawdzięczam chłopakom, tylko i wyłącznie. No, sam do niczego bym nie doszedł, to mogę śmiało powiedzieć. No.
I na sam koniec, za chwilę spotkanie z Unią Tarnów. Jest to dość wymagający rywal, zajmuje szóstą lokatę w ligowej tabeli. Wy jesteście na ten moment na pozycji dziewiątej, brakuje wam do rywala czterech punktów. W tamtej części sezonu Unia nieznacznie wygrała, bo jednym, punkt, jednym golem cztery do trzech z wami. Jak będzie tym razem, jak myślisz?
Ja myślę zawsze optymistycznie. W tym sezonie jesteśmy całkowicie inną drużyną moim zdaniem. Jesteśmy na pewno dużo bardziej lepiej przygotowani. Bardziej jesteśmy skupieni na tym, żeby w ogóle walczyć o tą może topkę. No, nie chcę przesadzać, ale na pewno w każdym meczu chcemy celować w trzy punkty. Tak jest nasze główne założenie na każdy mecz i mam nadzieję, że chłopaki podzielą moje zdanie.
Cezary Zdunek, Luxiona A Z S U M C S Lublin. Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Rzućmy okiem na zestawienie wyników ostatniej serii Grupy Południowej. Lublinianie mają drugą wygraną na koncie w nowym roku. Wynik osiem do czterech robi wrażenie, szczególnie że nasi futsaliści mają za sobą niezbyt udany początek sezonu. Grad bramek padł nie tylko w spotkaniu Luxiony A Z S U M C S Lublin z Hejro Rzeszów. Sośnica Gliwice zdobyła w swoim starciu z Komon Kobierzycami aż jedenaście trafień. Unia Tarnów, z którą przyjdzie zmierzyć się Lublinianom w najbliższym meczu, przegrała cztery do siedmiu z G K S-em Futsal Tychy. Czas na trzy bramki dwunastej kolejki Grupy Południowej, które według nas zasługują na wyróżnienie. Adam Jonczyk, A Z S U S Katowice. To była szybka akcja drużyny z Katowic. Piłkę po prawej stronie otrzymał dobrze ustawiony Jonczyk, który ruszył z indywidualną akcją z łatwością mijając rywala, po czym skierował piłkę do bramki. Patryk Widuch, G K S Futsal Tychy. Po dobrze rozegranym rzucie rożnym piłka trafiła do Widucha. Ten popisał się potężnym uderzeniem prawą nogą, a golkiper rywali był bez szans. Marcin Brysz, Sośnica Gliwice. Brysz przy biernej postawie obrony oddał strzał z bliska, jednak zainterweniował bramkarz rywali. Ale dobitka Brysza nie pozostawiła złudzeń. Po technicznej podcince piłka wpadła w samo okienko bramki. A tak na ten moment przedstawia się sytuacja w ligowej tabeli. W niedzielę zgarnęliśmy komplet punktów, przez co obecnie zajmujemy dziewiątą lokatę w ligowej tabeli. Liderem niezmiennie pozostaje B S F A B J Bochnia, która ma dziewięć punktów przewagi nad A Z S M U S Katowice. Na trzecim miejscu znajduje się teraz Sośnica Gliwice. Dziki powoli odbudowują się i małymi krokami pną w górę tabeli. Jak potoczą się losy Luxiony? Przekonamy się już niebawem. Już dzisiaj mecz wyjazdowy z Unią Tarnów. Trzymajcie kciuki. Na dzisiaj to już komplet informacji ze świata naszych futsalistów. Dziki Magazyn już niebawem. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.